Czym mogę służyć? Proszę, nasz heros od mostu.
Opowiedz mi coś o Stewark.
O Stewark nie ma sprawy. Co cię interesuje?
Kto tu rozdaje karty?
No cóż, wszystkim zarządza baron Renwick. Nie dogaduje się jednak ze swym bratem Hertanem, więc toczy się walka o władzę. Nie do końca wiem, o co w tym wszystkim chodzi.
Co sądzisz o Renwicku?
Ciężko powiedzieć. Nie przypomina swego ojca, a ludzie bardziej popierają chyba jednak jego brata, Hertana.
Czy w mieście są inni kupcy?
Naturalnie. Ingor to właściciel gospody nad klifem. Ronda to świetny kowal. Gerik sprzedaje magiczne błyskotki, a Worgan zajmuje się alchemią. Jest jeszcze Hirbo, ale jego akurat znać nie musisz.
Dlaczego? Co jest nie tak z tym Hirbem?
Zawsze stara się dawać niższe ceny niż ja. Jak on mi działa na nerwy. Zrób mi przysługę i nic od niego nie kupuj.
Chciałbym zobaczyć.
Kolejny klient? Tak?
Jak zniszczysz, musisz zapłacić.
Nie widzisz, że się obijam?
Czego chcesz?
Ty jesteś Winston, zgadza się?
To ja.
Co możesz mi powiedzieć o buntownikach?
No, chłopaki uważają Hertana za prawdziwego barona Stewark, a Renwicka za zwykłego... Mniejsza z tym, depczemy im już po piętach, choć całkiem są chytrzy.
Ten Hertan to przywódca buntowników?
Owszem.
Nic dziwnego, że buntownicy tak go uwielbiają, nie sądzisz?
Cóż, słyszałem też, że lud go potajemnie wspiera.
To buntownicy mają sympatyków wśród ludu?
Naturalnie, że tak. To znaczy, oni też trafią za kraty, rzecz jasna.
A co ze strażnikami? Myślisz, że część z nich wolałaby Hertana jako barona?
Co? Ja... Wykluczone. Strażnicy są lojalni. Jak możesz w ogóle tak przypuszczać?
Dość tego. Gadaj, gdzie ukryliście Mermunda, a nie wydam cię baronowi Renwickowi.
Co? Skąd wiesz, że mamy Mermunda?
Teraz już wiem. Mów!
Zaczekaj. Naprawdę chcesz doprowadzić Stewark do upadku?
Całowanie przeklętego króla w żyć nie ocali Stewark.
Zgadza się. Gdy Hertan zostanie baronem, to już on mu w te żyć dokopie.
Co? Ja słyszałem coś innego.
Wszystko łgarstwa! To Renwick, to on chce się poddać Rhobarowi. Jego siostra Liuven może tego dowieść.
Renwick? Twierdzisz, że baron jest w zmowie z Rhobarem?
Dokładnie tak. Liuven się w tym zorientowała.
Uwierzę, gdy to zobaczę na własne oczy.
Posłuchaj. Liuven musiała uciekać. Ukrywa się gdzieś w mieście. Nie mam pojęcia gdzie. Gdy ją znajdziesz, przekonasz się, że walczymy po właściwej stronie.
Hmm, może faktycznie nie kłamiesz?
Poszukasz Liuven?
Zastanowię się.
Moi rodacy musieli coś zasłyszeć. Czy to w gospodzie, czy na rynku, miej oczy i uszy szeroko otwarte, a z pewnością dowiesz się czegoś, czego Straż Miejska nigdy by się nie dowiedziała. Mógłbyś też spróbować dostać się do wieży Liuven.
A to niby czemu?
Gorn nakazał przeszukanie wieży, ale kufra nie mogli otworzyć. Kto wie, może w środku znajduje się jakiś istotny trop. Znajdź Liuven, a poznasz prawdę. Słowo honoru.
Zastanowię się.
Szybko się uwinąłeś. Dowiedziałeś się czegoś?
Sytuacja jest trudniejsza niż nam się wydawało.
Czyżby? Słucham uważnie.
Winston twierdzi, że Hertan tak naprawdę przeciwstawia się Robarowi Trzeciemu, a to Renwick paktuje z Myrtańczykami.
Cóż, kto wie. Może zatem spróbuj dowiedzieć się więcej, nim wsadzisz kij w mrowisko.
Jak zniszczysz, musisz zapłacić. Hmm. Tak?
Mam wszystko, czego potrzebujesz i dużo więcej. Witaj!
Ha, to znowu ty!
Nie wiesz przypadkiem, gdzie Liuven mogła się skryć?
Nie moja sprawa, ja się zajmuję tamtymi herlakami. A co baron wyrabia ze swoim rodzeństwem, zupełnie mnie nie obchodzi.
Ona może być kluczem do uwolnienia Diega.
No to nadstawiłbym ucha wśród kupców i w gospodzie. Tutejsi to kołki i to grubo ciosane, ale chlapać ozorem potrafią.
To nie przeszukaliście wieży Liuven?
Tak, ale niczego nie znaleźliśmy.
A ten kufer, którego nie mogliście otworzyć?
Chciałem go toporem rozwalić, ale baron zabronił. Pamiątka rodzinna, tak powiedział.
A mogę na ten kufer zerknąć?
Skoro ci się chce, chodź, wpuszczę cię do wieży. Wszystko w porządku? Muszę pilnie naostrzyć topór, Nikusie.
Chciałbyś coś kupić?
Praca w re?
I to jak? Wojna za pasem. Pracuję od świtu do świtu.
Nie powinno być od świtu do nocy?
Chciałbym. Haruję aż do pierwszego brzasku. Czego sobie baron zażyczy, to dostaje. Sąsiedzi przywykli już do hałasu. Kupują watę od Elgana.
Watę?
Do uszu. Nikt spać nie może przez to walenie młotkiem.
Widzę, że nie trzymasz się najlepiej. Nikt przecież nie zniesie takiej mordęgi.
E, tam nie jestem jedyny. Pogadaj z łuczarzem.
Praca w re...
I to...
Nie po...
Do...
Przynajmniej warzywa nie zwiędną.
Robi się coraz gorzej. Moje pranie!
Hej!
Słyszałaś jakieś wieści o siostrze barona?
Zabawne. O to samo miałam cię właśnie pytać.
Czemu interesujesz się siostrą barona?
A czemu ty się nią interesujesz?
Mniejsza z tym.
Nie teraz. O nie!
Czemu wszędzie są strażnicy?
Baron kazał przeszukać wszystkie domy w mieście, żeby znaleźć swoją siostrę. Ludzie gadają, że troszkę za bardzo się spoufaliła z buntownikami.
Niezły ubaw.
Całe śródmieście postawili na głowie. Niedługo przyjdzie czas na obrzeża. Jakby taka dama mogła ukrywać się wśród biedoty. Nie, mówię ci, Liuven, jest już daleko stąd.
Ostrożnie!
Im się chyba tam podoba.
Czego chcesz? Dowiedziałeś się już czegoś? Co robi Hem?
Cierpliwości. Wyglądasz jak ktoś, kto nieźle radzi sobie z hałasami.
Trzy kropelki wyciągu z bagiennego ziela do wieczornej lampki wina i cieśla może sobie tłuc młotem, ile dusza zapragnie. Niepotrzebna mi potwornie droga wata od Elgana.
Precz mi stąd! Nie przeszkadzaj mi!
Zastanowię się.
Renwick cię posłał? Śmiało, dzielny wojowniku. Nie mam broni.
Spokojnie. Rozmawiałem z Winstanem.
Z Winstanem? Chwała Innosowi!
Masz dowód na to, że Renwick jest w zmowie z przeklętym królem?
Owszem, Renwick już od tygodni w sekrecie paktuje z Rhobarem Trzecim. Mermund to jego pośrednik, posłaniec mrocznego władcy Myrtany. Podwędziłam Renwickowi listy, które tego dowodzą.
Co to za listy?
Kilka pism, które Lord Hagen napisał do mojego brata Renwicka oraz odpowiedź od mojego brata, która nigdy do Hagena nie dotrze, gdyż w porę ją przechwyciłam.
Mermund to posłaniec Robara Trzeciego? Jesteś pewna?
Tak, przybył wraz z uchodźcami z Torniary, ale od razu mi do nich nie pasował. Wyglądał na takiego, które
To jeszcze żaden dowód.
Zdumiewa. Renwick cię posłał? Śmiało, dzielny wojowniku. Nie mam broni.
Spokojnie. Rozmawiałem z Winstanem.
Z Winstanem? Chwała Innosowi!
Masz dowód na to, że Renwick jest w zmowie z przeklętym królem?
Owszem, Renwick już od tygodni w sekrecie paktuje z Robarem Trzecim. Mermund to jego pośrednik, posłaniec mrocznego władcy Myrtany. Podwędziłam Renwickowi listy, które tego dowodzą.
Co to za listy?
Kilka pism, które Lord Hagen napisał do mojego brata Renwicka oraz odpowiedź od mojego brata, która nigdy do Hagena nie dotrze, gdyż w porę ją przechwyciłam.
Mermund to posłaniec Robara Trzeciego? Jesteś pewna?
Tak, przybył wraz z uchodźcami z Torniary, ale od razu mi do nich nie pasował. Wyglądał na takiego, któremu dobrze się powodzi.
To jeszcze żaden dowód.
Zdumiewająco szybko zaprzyjaźnił się z Renwickiem. Od tamtej pory mój brat stał się jeszcze okropniejszy niż wcześniej. Teraz Hertan więzi Mermunda. Wkrótce wydusimy z niego prawdę.
Powiedz mi coś jeszcze o Renwicku.
Uważa, że postępuje mądrze, lecz to po prostu słaby i tchórzliwy władca. Musimy go obalić, zanim Mermund podda Stewark Myrtanie.
Opowiedz mi coś o Hertanie.
To mój prawdziwy brat. Mężny, szlachetny, kochany przez ludzi. Z całych sił stara się ochronić Stewark przed zdradą Renwicka.
Najwyraźniej to Hertan powinien być baronem.
I będzie! Zebrał wokół siebie oddanych ludzi. Razem ocalimy Stewark.
Pokaż mi te listy. Jeśli mówisz prawdę, pomogę buntownikom obalić Renwicka.
Już ich nie mam.
Jak to nie masz?
Gdy je ukradłam, ruszyli za mną ludzie Renwicka. Umieściłam więc listy w drewnianej skrzynce i cisnęłam ją z klifu do morza, na południe od miasta. Jeśli Innos nam sprzyja, fale powinny były już ją wyrzucić na brzeg. Odzyskasz dla mnie te listy i doręczysz je Hertanowi? Dzięki nim wreszcie ujawni nikczemny plan naszego brata.
Zdobędę skrzynkę z listami i zaniosę ją Hertanowi. W zamian za to wypuścicie z lochu mojego przyjaciela Diega, gdy tylko dojdziecie do władzy.
Z miłą chęcią. W skrzynce oprócz listów znajdziesz też klucz do starej krypty. Hertan chciał tam stworzyć nową kryjówkę. Ponoć to przeklęte miejsce. Kamratom Renwicka nigdy nie przyszłoby do głowy, żeby nas tam szukać.
Gdzie znajdę tę kryptę?
Na wzgórzach, na południowym wschodzie Baronii. Wejście mieści się w pobliżu starej setariwskiej wieży. Znalazłeś już te listy i doręczyłeś Hertanowi?
Jeszcze nie, ale zajmuję się tym.
Tak? Tak? Powinieneś już iść.